Witanko z rana. A dzisiaj nad ranem takie śmieszne porównanie zrobię Wam, bo w tej chwili świecę czołówką, taką ja wiem, może z 1000 lumenów. Taka lampka rowerowa, o. O. Z trzema diodami. Czy ta środkowa to jest na pewno Cree, prawdopodobnie T6, te boczne to nie wiem, czy to nie są jakieś SS20 czy SS40. No ale łącznie daje to z te 1000 do 2000 być może nawet tych lumenów. Ale dobra, już mniejsza z tym. A poświecę Wam dla odmiany najmocniejszym potworem, jakiego mam, bo specjalnie sobie po to wyjechałem w pole. Także zobaczcie, jak wali Acebeam X75. Bach, turbo od razu. <laughs> Ale petarda. Ojej, wszystkie drzewa tam za polem widać. I tam, kurczę, ale bomba. Tutaj to żadnych drzew nie ma, w tą stronę, tutaj jeszcze są. No też bomba. Na kilkaset metrów oświetla te wszystkie drzewa. O, tam słup daleko w polu. I tam drugi słup. Od jednego do drugiego jest kilkaset metrów. A ja oświetlam obydwa. Zobaczcie, jak to świeci. Trochę do góry może dam. O. Ale petarda. Dobra, bo ona zaraz się ograniczenie włączy po pół minuty chyba. Także kończę, przejadę się jeszcze nad jeziorko. Może tam nagram filmik, a to taki szorcik tylko będzie, to zmykam, hejka.